Dzień dobry, moi misie kolorowe, witam was w kolejnej reakcji z filmiku Kubka Dwuusznego. Moi drodzy, tak jak zapowiadałem, będziemy robić częściej jakieś reakcje do Kubka Dwuusznego, a dzisiaj mamy taki filmik z Kubka Dwuusznego, który jest trochę śmieszny, ale też trochę brutalny, który nazywa się Kubek spada ze schodów. Nie wiem, nie... Zaraz zobaczymy, na czymś się polega, ale dobra, lecimy.
O!
Nie! Nie! Oj. Ja cię, co? Wbiło kij w oko babci, ała!
A teraz, droga widownio, połknę ten oto miecz. O!
<laughs>
Ale jesteś niski. Ho! I kto teraz jest niski, co?
A co? O!
Jej! Zbudowałem domek z kart.
Okej. Walki bokserskie? Uuu, o Boże, to musi boleć. Co jest?
Hej, spadochroniarstwo nie jest takie złe.
<laughs> Co to? <laughs> Co to kurwa było? <laughs> Ja pierdzielę. Najlepsza reakcja jak do tej pory, nie? Baza atomowa? Jest alarm.
Panie generale!
Słucham, o co chodzi?
Nasze radary wykryły zbliżający się latający obiekt.
Co to za obiekt?
No pewnie to jest ten kubek, który potknął się ze schodów i lecił właśnie do tej bazy.
Nie wiemy, ale prędkość odpowiada głowicy nuklearnej.
Sugerujesz, że to atak atomowy?
Niekoniecznie. Obiekt jest dużo mniejszy od typowej głowicy.
Może to jakaś rosyjska eksperymentalna mała głowica.
Ale obiekt nie nadleciał od strony Rosji.
To może z Chin?
Kierunek by się zgadzał, ale nadal nie mamy pewności, że to atak jądrowy.
No to się upewnijmy, trzymając cały czas rękę nad przyciskiem.
Popieram, zaraz wyślę drona. Dobra, mamy obraz. Na razie nic nie ma. O dobra, leci coś.
To jakiś koleś, nie rakieta.
Uff, odwołam alarm.
Ale i tak ten koleś leci na nas z wielką prędkością.
Co to ma być? Ja nie mogę.
Leci w nas rakieta.
Ej, to stoi dwa kraje się atomuszkami strzeliwują.
My też strzeliwujmy, kiedy się inna okazja trafi.
O. <gasps> Nie!
I to wszystko dlatego, że potknąłem się o kamień. To wszystko twoja wina, nienawidzę cię.
<laughs> O Jezu. Dobra, ten filmik był naprawdę bardzo śmieszny, więc daję 11 na 10. A! Albo nie, 12 nawet. 12 na 10. Uff, dobra, to by było na tyle z kolejnej reakcji. Trzymajcie się. Juhu! Cześć.